Cześć, witajcie, z tej strony Tomi Chichacho z kanału Crypto Wars. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze.
Dzisiaj zrobimy aktualizację analizy Matica. Jest to aktualizacja analizy, którą Wam wrzuciłem dwudziestego piątego lutego. Jeżeli nie wiecie, gdzie kupić Matica, to proponuję skorzystać z giełdy Binance, tam jest najwyższa płynność. Na moim kanale, tutaj u góry, w tym miejscu macie mój link referencyjny do Binance'a. Dzięki niemu, jeżeli się z niego zarejestrujecie, to Binance będzie Wam zwracał dziesięć procent prowizji. Zapraszam na analizę. Zapraszam wszystkich na analizę techniczną Matica, który ma być, ma mieć do końca, do końca marca, ma wejść na swój mainnet. Jest też możliwe, że wejdzie na Coinbase Pro. W tej chwili jest. Wczoraj, wczoraj zostało przesłane dwa procent całkowitej ilości Matików, które posiada zespół deweloperów. Cały zespół Matica został przesłany do Coinbase Custody. Więc no jest możliwe, jest, jest to możliwe, nie jest to pewne, ale jest możliwe, że wejdzie na Coinbase Pro, później na główną giełdę. Także zobaczymy, zobaczymy. No nic, zapraszam na analizę. Mamy w tej chwili piątego marca, osiemnasta pięćdziesiąt jeden. A szybka aktualizacja sytuacji na Matiku. Interwał H jeden. Jesteśmy po tych wzrostach, po rajdzie. Ostatnią analizę, mm, ostatnią analizę, którą robiłem, było to mniej więcej, to chyba było dwudziesty piąty. Mówiłem, żeby tutaj na, na dwieście dwa, żeby się pakować. Ewentualnie, że to będzie dobre miejsce. W każdym razie tak, no cenę nam wywaliło, e, wywaliło tutaj z tego dużego trójkąta do góry. No i w tej chwili, w tej chwili utworzył nam się, e, utworzył nam się nowy trójkąt. Nowy trójkąt. E, MATIC jest tak dos, dos, dosyć specyficzny do, do analizy, więc e, no ja mam taki sposób, że, że, że trójkątami go, go łapię. I teraz tak, Teraz tak, moim zdaniem cena w tej chwili będzie się poruszała w tym trójkącie. Możecie sobie u siebie na interwale H jeden go wyrysować, tylko w miarę dokładnie. Tu od góry, od punktu, przez ten punkt, tak samo dołem stąd, przez te trzy dołki. I moim zdaniem teraz cena będzie się tu poruszała w tym trójkącie. Dobrze by było, żeby została w górnej połowie i tu gdzieś, myślę, że jutro, może pojutrze, MATIC będzie próbował się wydrzeć do góry po raz kolejny. E, tak więc tak, zobaczcie sobie w order booku, mm, jak są ustawione pozycje na kupno, tam troszkę niżej. E, w tej chwili jest na przykład na trzysta satoshi jest trzynaście bitcoinów, na dwieście dziewięćdziesiąt osiem satoshi jest też trzynaście bitcoinów, na dwieście dziewięćdziesiąt jeden jest jedenaście. Niżej, niżej raczej już nic nie ma. Także mi się wydaje, że tutaj okolice trzysta, znaczy w ogóle moim zdaniem obszar, cały obszar tego trójkąta cenowo, jeżeli tylko wierzycie w to, że, że faktycznie ten mainnet będzie i będzie hype, będzie strzał w górę i, i że MATIC wejdzie na Coinbase, to mi się wydaje, że to jest bardzo dobre miejsce, bardzo dobre miejsce na zakupy. No ale to sami oczywiście musicie zdecydować. Ja swojego Matika, którego dużo, dużo wcześniej e, kupiłem, to go trzymam. Mam część e, odłożoną do grania na dźwigni i na dźwigni na Binance, na dźwigni, mm, no, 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 e, razy pięć będę, e, będę wchodził w momencie, jak MATIC, jak cena zacznie się wybijać długą zieloną świecą z tego trójkąta do góry. Tak więc, tak więc to chyba tyle jak na razie. No jak coś się zmieni, no to będą kolejne wtedy aktualizacje. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, hej. Jeszcze jedna ważna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, oczywiście stop loss, stop loss poniżej, poniżej dolnej, dolnej części trójkąta, tak? Poniżej tej, tej linii. Jeżeli tutaj wyjdzie pełną świecą, korpus się zamknie, to prawdopodobnie wtedy ewentualnie może być zjazd jeszcze w dół, to wtedy już do dwieście sześćdziesiąt. Z tym, że tutaj zwróćcie uwagę, E M A osiemdziesiąt trzy będzie go jeszcze trzymała i moim zdaniem w momencie, jak ona dojdzie pod cenę, bardzo się zbliży do dołu, dołu świec, w tym momencie może być wybicie. Także pamiętajcie o stop lossie. Trzymajcie się, hejka.
To by było na tyle. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek, powiadomienia, żeby nie ominęły Was najświeższe wiadomości. Trzymajcie się, cześć, hej! Dzisiaj zrobimy aktualizację analizy Matika. Jest to aktualizacja analizy, którą Wam wrzuciłem dwudziestego piątego lutego. Jeżeli nie wiecie, gdzie kupić Matika, to proponuję skorzystać z giełdy Binance, tam jest najwyższa płynność. Na moim kanale, tutaj u góry, w tym miejscu macie mój link referencyjny do Binance'a. Dzięki niemu, jeżeli się z niego zarejestrujecie, to Binance będzie Wam zwracał dziesięć procent prowizji. Zapraszam na analizę.